No właśnie, jak to jest z tymi cyfrowymi spedycjami? Od 2018 roku powstało ich kilka. Wcześniej myślano, że tak naprawdę cyfrowa spedycja to jest firma IT, która trochę będzie zajmowała się logistyką, ale przede wszystkim będzie tworzyła jakieś oprogramowanie. Znamy przypadki, że zarówno w Ameryce Convoy, w który zainwestował Jeff Bezos i Bill Gates, już zamknął swoją działalność i gdzieś jakaś wartość obrotu na poziomie 1 miliarda już nie daje się osiągnąć i zarządzać przez systemy komputerowe. Dlatego tutaj trochę bym dyskutował z tym, czy algorytmy są bezwzględne, ale są też bezwzględne pod tym względem, że jeżeli dojdziemy do pewnego poziomu obrotów, to one mimo akceptują ryzyko i powodują, że no jeżeli jedziemy na stracie, to miliony obrotów, miliony transakcji z 10 dolarami straty powodują ogromną stratę i koniec takiej spedycji. Taki sam przypadek mamy z Instafreightem w Europie, który w tym roku osiągnął bankructwo. No ale te firmy zbierały pieniądze głównie na to, żeby napisać jakiś program. No i jak to wygląda, Krzysztof, może z twojej perspektywy, czy to jest problem w tej chwili kosztowy czy mentalny, jeśli chodzi o kwestię oprogramowania do zarządzania cyfrową spedycją?
Znaczy, wydaje mi się, że i jeden, i drugi tak naprawdę. Też Państwo znajdziecie w raporcie taką informację, która mówi, że do 2030 roku rynek cyfrowych spedycji czy rozwiązań dla cyfrowych spedycji osiągnie poziom w okolicach 77 miliardów dolarów, a ten rynek nie znosi próżni, więc to, co my ostatnio widzimy, to jest wysyp tak naprawdę startupów czy też większych firm, które oferują w jakiś sposób ułatwienie w cyfryzacji łańcucha dostaw. W zasadzie całego. Można powiedzieć, że jeżeli dzisiaj chcielibyśmy scyfryzować jakiś fragment łańcucha dostaw, to jesteśmy w stanie to zrobić w mniejszym lub większym zakresie. Od tak naprawdę alokacji ładunków, tą fazę taką powiedzmy kontraktacji, do fazy execution, czyli monitoring, czyli zarządzanie zleceniami, czyli zarządzanie fakturami, czy ostatnio modne też sformułowanie sustainability. Natomiast warto tutaj zwrócić uwagę na dwa moim zdaniem największe problemy, które dzisiaj występują i w tych firmach startupowych, i w tych dojrzałych. Jeden z dwóch problemów. One występują rozłącznie. Pierwszy z tych problemów to jest wysoki koszt wdrożenia i utrzymania tego typu rozwiązań. A jeżeli ten koszt jest nieduży, to tak naprawdę te rozwiązania są zupełnie nieelastyczne. Czyli mamy ten problem, że nie jesteśmy w stanie się z danym rozwiązaniem technologicznym wpasować w procesy, procedury czy nawyki, które w danej firmie są. Na całe szczęście już trochę firm ten problem rozumie, przynajmniej jeden z tych dwóch. My także w Transie ten problem dostrzegliśmy.
I zarówno my, jak i część firm, które znamy, wprowadzają taki model, który ja nazywam osobiście Elastic SaaS. Krótko rzecz ujmując, chodzi o to, że w dalszym ciągu jakby dostarczamy oprogramowanie, które jest w chmurze, które na bieżąco aktualizujemy, ale jednocześnie dajemy też możliwość wprowadzenia własnych procesów czy obsługi tych własnych procesów właśnie przy pomocy tego oprogramowania. To, co my zrobiliśmy, jeżeli chodzi o nasz taki korowy produkt, czyli giełdy transportowe, to też chcę nakreślić trochę kontekstu. Jesteśmy firmą technologiczną.
Prywatne. Prywatne giełdy.
Prywatne giełdy transportowe, przepraszam, Jacku. To jesteśmy firmą technologiczną, która na rynku istnieje 20 lat. Przez te 20 lat budowaliśmy jakieś swoje know-how technologiczne. No i w pewnym momencie postanowiliśmy tak naprawdę to całe know-how technologiczne oddać w ręce naszych klientów. Po co? Ponieważ obserwujemy to na co dzień, że tak naprawdę mamy 100 tysięcy użytkowników, kilkadziesiąt tysięcy firm na naszej giełdzie publicznej, natomiast są delikatne różnice właśnie w tych procesach, które występują w firmach spedycyjnych. Każda z nich pracuje trochę inaczej, więc to, co my zrobiliśmy, to oddaliśmy całe know-how, natomiast przy okazji pozwalamy ustawiać sobie te własne procesy, zaczynając od compliance, przechodząc przez tak naprawdę możliwość wgrania do naszej giełdy prywatnej swojej zaufanej bazy przewoźników, przez reguły automatyczne, które pozwalają nam dokładnie określić, na jakich zasadach, na jakich warunkach mają być publikowane oferty, aż po pełną analitykę danych, która docelowo pozwala nam podejmować decyzje biznesowe, czy te procedury, procesy, które wdrożyliśmy, są ok, czy nie. I to jest właśnie nasza giełda prywatna, czyli w takim modelu elastycznego SaaS-a, który w takim modelu subskrypcyjnym pozwala tak naprawdę bez olbrzymich kosztów posiadać oprogramowanie właśnie takiej klasy enterprise jak cały Trans.eu.
Czyli tak naprawdę problem kosztowy nie istnieje, jest tylko problem mentalny. No właśnie, ale mówiąc o kwestiach cyfryzacji, kiedyś miałem taką rozmowę z szefową IT firmy Dachser. I ona mi powiedziała tak: panie Tarkowski, jeżeli 99% procesu logistycznego jest scyfryzowany, to on nie jest wcale scyfryzowany, no bo jednak ten 1% musi być manualny. Niektórzy chwalą się tym, że mają 100% scyfryzowane. Właśnie jak to wygląda u Państwa, u operatora logistycznego Omega Pilzno, panie Grzegorzu?
Jak to wygląda u nas, tak? Jestem reprezentantem operatora logistycznego firmy Omega Pilzno. Między innymi tutaj padły słowa na temat cyfryzacji, cyfryzacji spedycji. Ja chciałbym zaznaczyć, że Jako Omega mamy 700 pojazdów, to po pierwsze. Z drugiej strony mówimy, że cyfryzacja spedycji jest, z mojej perspektywy, jest to tylko i wyłącznie część pełnego łańcucha dostaw, część pewnej usługi. Jako operator logistyczny patrzymy na to zupełnie inaczej. Patrzymy na to na pełen łańcuch dostaw i na cyfryzację całego łańcucha dostaw. I dla nas to jest kluczem. Ok, możemy mówić tutaj o tej cyfrowej spedycji, tak? Tylko to jest jeden z elementów. Z drugiej strony popatrzmy sobie na raport, który tutaj jest, który jest de facto bardzo dobry. Udało mi się go już przeczytać, mimo że premiera jest dzisiaj. Zaznaczają Państwo dwie rzeczy, tak? Obecne wyzwania branży transportowej, czyli rentowność i pełna kontrola nad kosztami i niedobór pracowników. Tak? To zastanówmy się teraz, w jaki sposób ta cyfryzacja może rozwiązać nam te problemy. Myślę, że punkt pierwszy, pełna kontrola nad kosztami i rosnące wydatki, to cyfryzacja zdecydowanie wpłynie na ten temat i patrząc z doświadczenia mogę powiedzieć to, co zrobiliśmy jako Omega Pilzno. Ten proces zarządzania kosztami mamy w pełni, po pierwsze nie tylko zdigitalizowany, więc przeszliśmy z formy jakby papierowej do formy cyfrowej. Z drugiej strony wdrożyliśmy inne elementy całego procesu cyfryzacji. Tutaj powiem o hurtowni danych, o narzędziach business intelligence, po sztuczną inteligencję, które właśnie zaczynamy czy testować, czy też wdrażać w naszym obszarze. I to jest główny jakby problem i wyzwanie, przepraszam, nie problem, jest to wyzwanie, przed którym jako operator logistyczny stoimy. Cyfryzacja, i zgadzam się tutaj z panem, mówiąc o tym, że poziom cyfryzacji musi być po prostu 100-procentowy, aby odnieść sukces.
Czyli tak naprawdę jesteście mocno zaawansowani w swojej firmie, można powiedzieć, że jesteście scyfryzowani, ale jak podejść do tej uberyzacji, bo na przykład w hotelach, w branży hotelarskiej, no powstał Booking i sprawa się rozwiązała bardzo łatwo, nie? Jest jeden operator. Jeśli chodzi o apartamenty, mamy tu Airbnb, a w branży transportowej tych usług personalnych no mamy kilku operatorów. I teraz transport teoretycznie jest prostą rzeczą, tak? Wozimy z A do B po najniższych kosztach, no ale w tych transportów jest bardzo wiele, jest to jakaś struktura, nie? Mówimy też o tym, że w Unii Europejskiej, tam różnie się mówi, ale około 27-30% jest pustych przebiegów, to się przekłada na 300 miliardów euro, więc jeżeli by oszczędzić, ale w jaki sposób można oszczędzić? Czy cyfryzując się tylko tak jak państwo, czy jeszcze coś więcej trzeba zrobić, żeby po prostu ta cyfryzacja miała sens?
Zgadzam się i to, co pan powiedział, to teoretycznie jest prosty. <laughs> W praktyce jest to zupełnie inaczej. Mówiąc o uberyzacji, o bookingu i tak dalej, powiem w ten sposób, to zaprezentował. Mówiąc o cyfryzacji, spójrzmy z dwóch perspektyw na całą cyfryzację. Pierwsza perspektywa jest taka, że mówimy o perspektywie cyfryzacji wewnętrznych procesów u operatora logistycznego, w firmie transportowej, u przewoźnika, czy z perspektywy nawet firmy spedycyjnej. Dobrze, co to zmieni? Czy zmieni to rynek transportowy, rynek spedycyjny, cyfryzacja wewnętrznych procesów? Myślę, że nie. Ona zoptymalizuje, wpłynie na marżę, zoptymalizuje koszty, zgadzam się. Ale czy mamy w tej chwili czy mamy narzędzie, czy mamy rozwiązanie, które potrafi połączyć przewoźników, połączyć operatorów logistycznych i scyfryzować cały łańcuch dostaw? Tego nie ma, to jest krok dalej, to jest przyszłość. I na tym już, mając na uwadze tą konferencję i inne konferencje, powinniśmy rozmawiać na temat dalszych kroków, bo teraz cyfryzacja tego, co tutaj mamy, naprawdę uważam, jako Omega Pilzno jesteśmy scyfryzowani bardzo mocno i jesteśmy na bardzo wysokim poziomie. Dało nam to pewne przewagi konkurencyjne, dało nam to pewne rozwiązania, zastosowania. Jednak widzimy tutaj, że rynek potrzebuje czegoś więcej, potrzebujemy czegoś więcej. Proszę zauważyć, jak wygląda rynek. Jak wygląda rynek przewoźnika. Rynek przewoźnika w tej chwili jest taki, że mamy 30% floty należy do tak zwanych grubych ryb, tak, dużych firm transportowych, które mają powyżej setki pojazdów. Ale 70% rynku to są firmy małe, firmy do tej setki pojazdów, gdzie gro stanowi firmy z jednym, dwoma, pięcioma, 10 pojazdami. Jak połączyć cyfrowo te firmy? Jak zapewnić cyfryzację tego łańcucha dostaw, pełnego łańcucha dostaw? To jest, uważam, najważniejsze pytanie obecnie, które powinniśmy już myśleć przyszłościowo. Oczywiście nie zapominając o tej cyfryzacji czy informatyzacji, cyfryzacji własnych usług. Jeżeli my sobie wewnętrznie w naszych organizacjach nie usprawnimy, nie pomożemy i nie scyfryzujemy własnych procesów, nie będziemy gotowi do cyfryzacji globalnej, która nas, tak uważam, tak czy inaczej czeka. Pytanie jest, kto to zrobi i w jaki sposób.